Pan Samochodzik. Klasztor w Zagórzu. Rozdział czternasty. Wasze miny mówią mi, panowie, że liczycie na jakieś rewelacje. Historyk przerwał ciszę, która zapadła po jego słowach. Niestety, rozłożył ręce w bezradnym geście. Jedyne, co mam do zaofiarowania, to trochę smutna opowieść o dwóch braciach. A ponieważ nikt nie skomentował jego wyznania, Grzegorz Kowalski zaczął. Urodziliśmy się obaj tu, w Zagórzu, w tym domu. Ja w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, Ksawery siedem lat później. Sporą różnicę wieku pogłębiał jeszcze podział ideologiczny. Jako młody człowiek działałem w Z M P, a potem w partii, ostentacyjnie obnosiłem się ze swoim ateizmem, podczas gdy brat skłaniał się ku kościołowi. Jako nastolatek służył do mszy, potem został lektorem, a w końcu, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym, wstąpił do nowicjatu zakonu karmelitów i zniknął z mojego życia na ponad dekadę. Jakoś pod koniec roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego zjawił się u mnie w domu przełożony Ksawerego z krakowskiego klasztoru karmelitów i spytał, czy nie wiem, gdzie jest mój brat. Odparłem zdziwiony, że chyba on powinien orientować się w tym lepiej ode mnie, na co mnich odparł, że Ksawery dwa miesiące wcześniej opuścił samowolnie zgromadzenie i do dzisiaj nie widziano go w żadnym z polskich domów karmelickich. Obiecałem, że zawiadomię go, jak tylko brat się u mnie pojawi. Szukał go pan? Oczywiście. Zaniepokojony, jeszcze tego samego wieczora wysłałem telegram do rodziców. Odpowiedź wzmogła moje obawy. Ksawery pojawił się tutaj, w zagórskim domu rodziców dzień przed terminem wyznaczonym przez władze jako ostateczny koniec prac na klasztornym wzgórzu i zapowiedział, że następnego dnia wyjeżdża do klasztoru, do Krakowa. Od tamtego czasu, a minęły już przynajmniej trzy miesiące, nie dał znaku życia. Natychmiast zgłosiłem zaginięcie brata na milicję, spędziłem nawet kilka urlopów poszukując go w różnych zakątkach Polski. Wszystko na darmo. Gdy znów, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, zobaczyłem Ksawerego, byłem czterdziestoletnim żonatym inżynierem, z córką w pierwszej klasie podstawówki. Mieszkałem w Krakowie, gdzie wysłano mnie piętnaście lat wcześniej z nakazem pracy. Pamiętam dobrze tamten lipcowy dzień. Ksawery przyszedł wieczorem, po kolacji. Z trudem go rozpoznałem. Był chudy jak szczapa, grzbiet okrywały jakieś poszarpane łachmany, a twarz ogorzałą od słońca niemal w całości pokrywała mu broda.
Jedynym jego dobytkiem było niewielkie, przywiązane do długiego kostura, zawiniątko, w którym, jak się później okazało, miał mydło, kawałek chleba, nożyk, sznurek i niemiłosiernie zmięty słomkowy kapelusz. Wie pan, gdzie się podziewał przez te dziesięć lat? Zapytałem. Historyk zrobił niepewną minę. Sądzę, że mógł być w Europie Zachodniej, powiedział. Skąd takie przypuszczenie? Bo kiedy już się pokłóciliśmy, wypłakaliśmy i na powrót pogodziliśmy, Ksawery został u nas na pewien czas. Szczególnie dobra komitywa zawiązała się między nim i moją córką Hanią. Stało się tak, bo wujek Ksawery wychodził tylko nocami i miał dla niej bardzo dużo czasu. Odrabiali razem lekcje, a ja czasem się temu przysłuchiwałem. Ksawery, czego nie można było o nim powiedzieć w dzieciństwie, kiedy nie odróżniał Antarktydy od Antarktyki, posiadł sporą wiedzę geograficzną. Łapałem się na tym, że kiedy mówił o Rzymie, Dunaju albo Pirenejach, zasłuchiwałem się w jego opowieściach, takie były ciekawe i pełne szczegółów. Ale wprost nie powiedział panu, gdzie był? Nie, pokręcił głową Kowalski. Jak już wspomniałem, nie był człowiekiem skorym do wyjawiania swych tajemnic. Czasem siadywaliśmy wieczorem, gdy moje panie już spały i wypytywałem go o różne sprawy. Przyznał, że odszedł ze swego domu zakonnego, ale, jak tłumaczył, było to wynikiem cudu i nie oznaczało bynajmniej, że przestał być karmelitą. Błagał mnie także, bym nie ujawniał miejsca jego pobytu współbraciom. Niechętnie się na to zgodziłem. Potem znów ruszył w drogę? Tak. Pewnego ranka, mniej więcej po trzech latach od jego wieczornego powrotu, zastałem w kuchni, gdzie na polowym łóżku spał Ksawery, obok złożonej jak zawsze równiutko pościeli, list, w którym brat dziękował nam za gościnę, przesyłał wszystkim całusy i obiecywał, że kiedyś znów się spotkamy. Pamiętam, że zmiąłem ze złością tę kartkę i poczułem się oszukany, ale to było i tak nic w porównaniu z tym, co przeżywała moja córka, Hania. Płakała cały dzień, nim zdołaliśmy jej wytłumaczyć, że wujek musiał mieć do załatwienia coś bardzo ważnego, skoro wyjechał tak nagle. Wrócił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Pamiętam to tak dokładnie, bo rok ów nie był dla mnie zbyt szczęśliwy. W styczniu rozwiodła się ze mną żona, Ela, a kilka miesięcy później dostałem ostrego ataku artretyzmu. Ból był tak silny, że nie mogłem normalnie pracować i przeszedłem na rentę. Postanowiłem wówczas wrócić razem z córką do domu w Zagórzu, które kilka lat wcześniej odziedziczyłem po rodzicach. Ksawery zjawił się w swoim stylu, nocą, obszarpany i zarośnięty. Znów nie chciał nic mówić, a ja nie miałem już siły, by pytać. Wiedział pan, że mieszkał w leśnej pustelni kilka kilometrów stąd?
Zapytałem. Oczywiście. Sam pomagałem mu ją budować. Większość czasu spędzał tam, ale, jak już wspomniałem, często zjawiał się u mnie w domu, żeby porozmawiać, umyć się, zrobić pranie. Brat naprawdę nigdy nie powiedział panu, co stało się na klasztornym wzgórzu we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku? Zapytał z niedowierzaniem królik. Nasze rozmowy prawie nigdy nie dotyczyły tamtych spraw, odparł Grzegorz Kowalski. Ksawery powiedział mi tylko, w swoim tajemniczym stylu, że stało się wówczas coś strasznego, za co musi pokutować przez całe życie. Czy wie pan, co dzieje się teraz z pańskim bratem? Zadałem ostrożnie najważniejsze z pytań. Wiem, odrzekł, opuszczając głowę. Mogę nawet panów do niego zaprowadzić. Chłopcy poruszyli się niespokojnie na swych krzesłach, ale ich entuzjazm zgasiły następne słowa historyka, amatora, tyle, że ta wycieczka będzie musiała zaczekać do jutra. Ma pan rację, odparłem, domyślając się już, co się stało z bratem Ksawerym i spojrzałem na zegarek, wskazujący kilka minut po dwudziestej drugiej. Trochę się zasiedzieliśmy, dodałem, podnosząc się z krzesła. No, chłopcy, czas na nas. Przyjdę jutro o dziesiątej rano na klasztorne wzgórze, obiecał Grzegorz Kowalski, gdy każdy z nas uścisnął już jego mocną prawicę. Dobranoc. Dobranoc. Odpowiedział mu chór młodych głosów. Poszliśmy w górę drogą pokrytą asfaltem, przechodzącym po kilkudziesięciu metrach w piaszczysty, płaski trawers wiodący wprost do klasztoru. W dole po lewej stronie widać było światła północnej części Zagórza, przed nami zaś i po prawej rozciągał się widmowy krajobraz rozświetlony jasnym jak reflektor samochodowy księżycem w pełni. Milczeliśmy, głównie po to, żeby pozwolić sobie nawzajem strawić zdobyte po południu i wieczorem wiadomości. Nie był to jednak wyłączny powód panującej między nami ciszy. Każdy z nas koncentrował się przed tym, co miało nastąpić w nocy. Chmury, które nadpłynęły ze wschodu, zgasiły upiorną poświatę nad ruinami zagórskiego klasztoru. Leżałem na brzuchu przy wyrwie w murze biegnącym wzdłuż piaszczystej drogi dojazdowej. Miałem stąd doskonały widok na plac po zachodniej stronie kościoła, ten, na którym ktoś prowadził nielegalne wykopaliska przez dwie ostatnie noce. Jednocześnie sam nie byłem widoczny z placu, jako że oprócz muru, zza którego wyglądałem, zakrywały mnie bujne trawy, wysyłające w moim kierunku całe flotylle drażniących nozdrza nasion i krzaki głogu. Przesunąłem prawą rękę uzbrojoną w latarkę sygnałową do przodu i, upewniwszy się, że żarówkę przesłania filtr, a na placu nie ma żywej duszy, posłałem jeden ciemnozielony błysk w noc przed sobą. Odpowiedział mi podobny błysk z poziomu pierwszego piętra kordegardy.
Oznaczał on, że Pimpek i Puchatek trwają na stanowisku pośród ułomków nieistniejącego już piętra. Lewe ucho wyłowiło z nocnej ciszy szybkie, chociaż ostrożne kroki, a po chwili w trawie obok mnie położył się na brzuchu wysłany wcześniej na przyszpiegi królik. I co? Zapytałem szeptem. Kobieta, odparł również bardzo cicho średni z braci Jaworskich. Nie widziałem jej twarzy, ale zachowywała się dokładnie tak, jak pan zapowiedział. Zaraz powinna się tu zjawić. Latarka gotowa? Tak, chłopak pokazał mi ręczny szperacz. Ciągle jednak nie jestem pewien, czy ci... Cyknąłem, bo oto pod łukiem prowadzącym do kościoła przez wyrwę w zachodniej ścianie świątyni zamajaczyła mroczna sylwetka. Postać, która w ciemności przekradała się na plac, nie była wysoka, a płynne ruchy bioder w górę i w dół oraz bujna czupryna kazały domyślać się, że to idzie kobieta. Księżyc na sekundę zdołał przebić się przez zbitą wełnę chmur. W ręku postaci przemierzającej plac błysnęła stal osadzona na drewnianym trzonku, ale twarzy kobiety nie sposób było dostrzec, bo w chwili gdy zrobiło się jasno, obróciła ją w kierunku księżyca, nam pozostawiając do podziwiania burzę kręconych włosów. Pochylona postać zrobiła jeszcze dziesięć kroków i stanęła na środku placu, nasłuchując. Wstrzymaliśmy oddech. Upewniwszy się, że nikt jej nie obserwuje, kobieta uklękła, ujęła niesiony przedmiot w obie dłonie i wbiła go w ziemię. Pozwoliłem jej popracować przez kilka minut, aż obok dołka wykopanego w ziemi został usypany spory kopczyk z wystającymi z niego źdźbłami trawy. Potem wysunąłem się lekko za mur i posłałem w kierunku kordegardy trzy czerwone błyski. Na efekt nie trzeba było długo czekać. Ze szczytu kordegardy strzeliły w stronę placu trzy mocne snopy światła z ręcznych szperaczy. Łopata wypadła z ręki poszukiwaczki skarbów i spadła na dno dołka. Kobieta odruchowo podniosła głowę i przysłoniła oczy ręką. Odwróciła głowę od światła, w naszą stronę. Szturchnąłem królika i zapaliliśmy latarki. Szukałem promieniem jej twarzy, ale ponieważ kobieta właśnie wstawała z klęczek i zasłaniała ręką oblicze, nie byłem w stanie jej rozpoznać. Poszukiwaczka skarbów, ciągle bez słowa, wstała, obróciła się na pięcie i ruszyła biegiem w stronę ciemnego kościoła, ale w tym samym momencie w przejściu pod łukiem zapaliło się światło i rozległy słowa: proszę się zatrzymać. Postać westchnęła, ale stanęła, rozumiejąc, że znalazła się w pułapce. Sześć świateł z trzech różnych kierunków zbliżało się do niej powoli. Kiedy wreszcie, po minucie czy dwóch, znalazłem się za jej plecami, zauważyłem, że kobiecie drgają ramiona. Robert, bo to on zaczaił się w kościele, również przemierzył już dystans dzielący go od poszukiwaczki, zmniejszył światło latarki i skierował promieni na jej twarz.
Zrobiłem krok do przodu i spojrzałem w zalane łzami oblicze czterdziestolatki. Robert patrzył na nią przez chwilę w milczeniu, a potem oświetlił ziemię, na której stała kobieta. W snopie jasności, przez który przelatywały miriady drobinek kurzu, widać było doskonale górskie buty należące do studentki. Rozmowa odbyła się w namiocie harcerzy. Czterdziestolatka siedziała na łóżku po prawej stronie, my na dwóch po lewej. Wpatrywała się w swoje stopy, na które przed chwilą założyła japonki, uprzednio zwróciwszy nam buty studentki. I co mam teraz z panią zrobić? Zapytałem, wzdychając ciężko. Długie milczenie i odpowiedź. Naprawdę nie wiem, co mnie opętało. Głos kobiety drżał, ale mówiła szybko, jakby bała się, że jej przerwę i wezwę policję. Zazwyczaj kieruje się kantowskim imperatywem kategorycznym, ale wobec tego uczucia nawet filozoficzne zasady. Zostawmy filozofię, mruknąłem, i trzymajmy się faktów. Od ilu dni kopie pani w ruinach? Swoje prace prowadziłam raczej nocą. A więc ile nocy? Trzy. Dzisiaj była trzecia. Dlaczego podjęła pani tę, jak je nazwała, pracę? Znalazłem legendy o skarbie trzech mnichów w skrytkach służących do zabawy zwanej geocachingiem. Czy to pani zniszczyła skrytki? Cisza, a potem pełne wstydu wyznanie. Tak, harcerze spojrzeli na czterdziestolatkę z niechęcią. Nie chciałam, żeby inni ludzie dowiedzieli się o skarbie. Warto było? Udało się pani coś znaleźć? Bardzo bym chciała, odparła natychmiast i zaraz się poprawiła, to znaczy chciałam. Strasznie mi zależało, by odkopać skarb mnichów. Były to niestety płonne wysiłki. Zdaje pani sobie sprawę, że miejsce, w którym pani kopała, jest wpisane do rejestru zabytków? Zapytałem ostro. Nie wiedziałam, w jej głosie zabrzmiał strach. Coś mi za to grozi? Od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia, odparłem bez litości. Usłyszeliśmy ciche, bolesne westchnięcie. No i jeszcze te buty, ciągnąłem. Co pani strzeliło do głowy, żeby rzucać podejrzenie na kogoś innego? Tak strasznie się bałam, że złapie mnie policja. Nie przeszkodziło to jednak pani kopać przez trzy noce? Wtrącił królik. Kobieta nic na to nie odpowiedziała. Pochyliła tylko głowę i znów wpatrzyła się w swoje stopy. Zapadło milczenie. Nie wiedziałem, jak się zachować. Z jednej strony czterdziestolatka popełniła aż dwa przestępstwa, z drugiej strony była klasyczną ofiarą gorączki złota i nie do końca można ją było obwiniać o to, czego się dopuściła. Nie wyglądała mi też na osobę niepotrafiącą wyciągać wniosków ze swoich błędów. Mam dla pani propozycję, powiedziałem. W oczach czterdziestolatki pojawiła się nadzieja. Jestem skłonny nie powiadamiać policji o pani wyczynach, ale pod pewnym warunkiem.
Jaki to warunek? Łatwy do spełnienia, chociaż będzie wymagał nieco wysiłku. No, ale to, biorąc pod uwagę pani niedawną aktywność, nie powinno stanowić wielkiej przeszkody, zauważyłem ironicznie. Spojrzała wyczekująco. Proszę przez tydzień pomagać harcerzom w porządkowaniu tego miejsca. To będzie najlepsze zadośćuczynieniem za szkody przez panią wyrządzone. W porządku, odparła. Brzmi sprawiedliwie. Chyba już pójdę, podparła się na rękach i wstała z łóżka. Panowie, skinęła głową, od jutrzejszego ranka jestem do waszej dyspozycji. Pożegnało ją niechętne i ciche dobranoc harcerzy. Dlaczego pozwolił jej pan odejść? Zapytał królik z wyrzutem w głosie, kiedy za prezentowym przepierzeniem ucichły kroki czterdziestolatki. Dlaczego nie zawiadomił pan aspiranta Kozieła? Ta kobieta powinna stanąć przed sądem. Znasz nędzników Wiktora Hugo? Zapytałem. Co mają do tego nędznicy? Wzruszył ramionami królik. Jest tam taka scena. W domu pewnego, wielce pobożnego, oddanego swym diecezjanom i ubogiego biskupa zatrzymuje się na noc były galernik, który niczym Kain swe piętno na czole, nosi w kieszeni żółty paszport, świadczący, że jest przestępcą zwolnionym z więzienia. Jedyną zbrodnią, którą ów człowiek popełnił, była kradzież bochenka chleba, by wyżywić głodującą rodzinę i kilkakrotne ucieczki z galer, na którego za kradzież skazano. Galernik, zewsząd wypędzany, zostaje przez biskupa podjęty kolacją i przyjęty serdecznie. Po raz pierwszy od wielu lat może się wyspać w normalnym łóżku. Jak za to odpłaca? Spojrzałem na chłopców. Wszyscy czekali na dalszy ciąg opowieści, ale najuważniej słuchał Robert. Kradnie srebrną zastawę, jedną z niewielu cennych rzeczy, jakie posiadał biskup, i ucieka pod osłoną nocy. Następnego dnia zostaje schwytany i skonfrontowany z biskupem. Jeśli okaże się, że znów ukradł, czekają go niechybnie kolejne lata na galerach. Ale biskup robi coś zaskakującego. Mówi policjantom, że sam dał srebra temu człowiekowi. Galernik jest wolny, a dobroć biskupa sprawia, że staje się zupełnie nowym człowiekiem, zdolnym do miłości, skorym do pomocy i współczującym. Od czasu, gdy przeczytałem tę książkę, uważam, że ofiarowanie drugiej szansy jest lepszym sposobem na postępowanie z ludźmi, którzy zbłądzili, niż więzienie. Moje słowa nie doczekały się komentarza. Późno już, powiedział tylko królik z zamyśloną miną, patrząc na zegarek. Pora spać. Miał rację. Dochodziła trzecia.
Letni poranek to idealna pora na rozwiązywanie zagadek. Zieleń, światło i jutrzenki blask, który można duszkiem pić, rozganiają nocne wątpliwości i każą wierzyć, że świat jest dokładnie taki, na jaki wygląda, że każdą tajemnicę można rozwiązać z pomocą racjonalnego rozumowania. Umyłem się w rzece u stóp wzgórza, wypiłem kawę ze świeżo zmielonych ziaren i za kwadrans dziesiąta dołączyłem do czekających już u bram klasztoru harcerzy. Skinęli mi na powitanie i wrócili do lustrowania piaszczystej drogi, wiodącej do klasztoru. Królik wyglądał na niewyspanego. Miał ciemne wory pod oczami, ziewał co chwila. Idą! Krzyknął Robert, który z wysokości muru, na którym zobaczyłem go po raz pierwszy kilka dni temu, miał widok na okolice, równie dobry jak każdy lokator ptasiego gniazda na szczycie okrętowego masztu. Jak majtek wskazujący, w którą stronę patrzeć, by dostrzec ląd, wyciągnął rękę w kierunku dwóch postaci na drodze. Barczysta, ale zgarbiona sylwetka Grzegorza Kowalskiego i sprężysta, prawie tańcząca postać jego wnuczki zamajaczyły jakieś trzysta metrów przed nami, nieco rozmyte w rozgrzanym powietrzu upalnego poranka. Czekaliśmy w milczeniu, z dłońmi niczym daszkami czapek ponad linią oczu, aż idąca wolno para dotarła przed klasztorną bramę. Pan Kowalski, wsparty o laskę z mosiężną gałką, wyglądał dużo starzej niż wczoraj. Wynikało to zapewne ze zmęczenia spacerem i jasnego porannego światła, wyostrzającego głębokie zmarszczki na jego twarzy. Witam. Uśmiechnął się Grzegorz Kowalski, podnosząc laskę, jakby chciał nas w ten sposób pozdrowić. Widzę, że nie jesteśmy jeszcze w komplecie. Dzień dobry, panie Kowalski, dobiegł nas ze szczytu muru głos Roberta. Staruszek zmrużył oczy, podniósł głowę i uśmiechnął się do najstarszego z braci Jaworskich, który, niczym jakiś superbohater z komiksu, rozstawił szeroko nogi i, oparłszy odwrócone dłonie o biodra, patrzył w dół. Jego wzrok nie był jednak wcale skierowany na staruszka, ale na jego młodą wnuczkę. W oczach Roberta nie dostrzegałem tak głośno manifestowanej niechęci do Gośki, raczej jakiś rodzaj tęsknoty. Dziewczyna spojrzała na niego w ten sam sposób. Trwało to wszystko zaledwie chwilę. Potem chłopak obrócił się na pięcie, zeskoczył śmiało na drugą stronę i wyłonił się po chwili z bramy. Szedł pozornie swobodnym krokiem, który miał pokryć zmieszanie, ręce wsadził do kieszeni harcerskich spodenek. Nonszalancko kopnął kamień leżący na drodze i przystanął obok królika. A więc możemy ruszać, oświadczył staruszek po chwili i rozpoczął wspinaczkę na pochyłość prowadzącą przed wejście do kościoła. Krok, chociaż powolny, miał pewny.
Nie zbaczał z drogi, nie kluczył, szedł równo, jakby prowadziły go jakieś, niewidoczne dla nas, znaki. Bez słowa minął fasadę kościoła, zszedł z platformy, u której stóp stały nasze namioty, skręcił w prawo, przeszedł wąską ścieżką wzdłuż wschodniej ściany świątyni i wkroczył na trawnik otaczający znajdujące się za kościołem ruiny domu zakonnego z łukowatymi wejściami, zasypane wewnątrz zwałami gruzu porośniętego trawą i niskimi krzakami. Gołe ściany, sięgające teraz zaledwie do wysokości trzech czwartych okien pierwszego piętra, przypominały zamkowe blanki. Kowalski dotarł wreszcie do zarośli rosnących szczególnie gęsto obok skrajnego rogu domu zakonnego. Kępy liściastych krzaków zasłaniały przejście na tyły zrujnowanego budynku. Starzec stanowczym ruchem odgarnął giętkie witki gałęzi i przecisnął się dalej. Przeszliśmy za nim, ocierając się o pachnące świeżością gałęzie z jednej i chłodny mur z piaskowca z drugiej strony, na niewielki placek przylegający do północnej ściany budynku, w którym niegdyś spali mnisi. Kwadratowy spłachetek ziemi zarosła niemal w całości trawa sięgająca do kostek, a pod murem widać było niewielkie wybrzuszenie o długości dwóch i szerokości jednego metra, które upodobały sobie szczególnie kwiaty o małych, delikatnych listkach i fioletowych płatkach na długich łodyżkach. Część wzniesienia przylegającą do muru zajął gęsty krzak o ciemnozielonych liściach rozrośnięty na przestrzeni o średnicy pół metra. U stóp kopczyka widać było czerwone naczynia z plastyku, przypominające kształtem szklanki. Staruszek podszedł do wybrzuszenia i podniósł dolne gałęzie krzaka, ukazując nam niewielki drewniany krzyż, do którego przybito tabliczkę z blachy pomalowanej na biało. Metal w wielu miejscach zżarły już plamy rdzy, ale bez problemu można było odczytać następujące słowa, wykaligrafowane dużym, wprawnym pismem: Brat Ksawery, Rafał Kowalski razy tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem weś tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem F tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć Zelo Zelatus sum pro domino Deo exercituum.